Witam wszystkich oglądających filmik, jak zamontować GoPro na, na szynie R I S do A S G. Tak wygląda element kupiony w sklepie internetowym. Solidny. Można jedynie przyczepić się troszeczkę do, to jeżeli widać, do plastikowego elementu, który jest na końcu nimbusika. Ale do A S G to całkowicie wystarczy. Zresztą jak się mocniej przykręci, to on będzie się trzymać. Element wygląda solidnie. Jedyną rzecz, problem, na jaki napotkałem, to jest to, że jak to kupicie, to musicie sobie przygotować element od GoPro, który tu się wsadza, ponieważ nie jest to idealnie spasowane. Jest to jakieś pół godziny roboty. Jak widzicie, element GoPro wygląda tak, standardowy, który dostajecie razem z, razem z kamerką. Natomiast, żeby on pasował tutaj, należy, tak jak tu jest zrobione z boku, zeszlifować jego krawędzie, żeby bez problemu wchodził w szynę, która tu jest. Dlatego potrzebny jest pilniczek, coś, czym będziecie wypychać po próbach wsadzenia, ponieważ jak wsadzicie do środka, to to lubi się klinować, później trzeba po prostu czymś wypchnąć, palcami bardzo ciężko idzie. I na finalne dotarcie się młotek. Radzę gumowy, niezwykły, bo zwykłym to możecie rozwalić ten plastik. Mm. Można też piłować tak długo, żeby później gładko wchodziło, natomiast jednak z tym już jak mi tam zabrakło milimetra, to z młotkiem poszło o wiele szybciej. Standardowo pilniczek w dłoni, należy wypiłować całą tą krawędź, tutaj płaską, na dole, z obu stron, co jakiś czas przymierzając i wsadzając do szyny. Efekt jest taki już końcowy po wypiłowaniu, że jak wsadzicie, dojeżdża do końca, pstryk i trzyma się. Trzyma się solidnie. Nie mam teraz do czego przykręcić na miejscu, ale według mnie będzie spełniało w stu procentach swoje zadanie. W sumie to tyle. Po weekendzie dam informację, jak ten element trzyma się w warunkach bojowych. No. No, trzymaj ta się. O.